Pomysł wystawy powstał 5 lat temu, kiedy wspólnie z kolegą Arturem robiliśmy wystawę o Karaimach i przechodziliśmy szeroko koło domu mojego kolegi, który kiedyś był hipisem i bywałem u niego. No i padło takie sakramentalne zdanie, a może byśmy zrobili wystawę o hipisach. Skoro o hipisach, to i o tych czasach, w których no, obydwoje żyliśmy. O kulturze, o tym, jak było, czym się cieszyliśmy, co nas wkurzało, jak to było w szkole i przede wszystkim jacy byliśmy niepokorni. Bo byliśmy, było różnie, czasami niepokorni, a czasami potulni. Takie to były czasy. Natomiast hipisi na pewno byli kiedyś małą grupą, ale to obrosło dużą legendą. Dzisiaj powstaje pytanie, czy rzeczywiście to byli w Polsce hipisi, czy nie byli w Polsce hipisi, ale my staraliśmy się udowodnić, że jednak coś było, że ten Zachód na nas bardzo, bardzo wpływał. Pracowaliśmy 5 lat, kupę wywiadów, kupę wyjazdów, Inowrocław, Toruń, bo chcieliśmy to ująć szeroko w kontekście naszego regionu. Nie tylko Torunia, nie ominąć Bydgoszczy, nie ominąć Inowrocławia, nie ominąć również Grudziądza, Włocławka. Tam wszędzie się działo, tam powstawały zespoły na modłę zespołów zachodnich, bo muzyka jakby wyznacza nam tutaj też pewne ramy naszej wystawy. Muzyka rockowa, która powstała gdzieś w połowie lat 60. i gdzieś zakończyła się, no te najbardziej taka, można powiedzieć, to serce tej muzyki gdzieś w połowie lat 70., kiedy zaczęły się czasy Boney M i dyskoteki. To było jakimś wyznacznikiem czasu. Również fascynacja Zachodem, wszystkim, co było w ten czas, to wszystko gdzieś odbijało się na naszej psychice i na naszym zachowaniu, oczywiście też na naszej modzie, długie włosy, to wszystko. To był pewien klimat na tle PRL-u, który był, wiadomo, szary, smutny i tak dalej. Chociaż dawał nam też pewne poczucie bytu, może takiego, którego w tej chwili brakuje. I te 5 lat wywiadów, rozmów, poszukiwania zespołów, poszukiwania ludzi oryginalnych, poszukiwania hipisów, którzy wyjeżdżali na zloty, którzy byli tymi ludźmi niepokornymi, to bardzo długi czas rzeczywiście przygotowania, dlatego to, co zobaczymy na tej wystawie, jest naprawdę, no dla mnie jest to wystawa mojego życia i nie wiem, czy kiedykolwiek będę brał udział w czymś tak dużym jak ta wystawa. Jest naprawdę dużo, mnóstwo artefaktów, mnóstwo tego, co zbieraliśmy. Wspaniałe płyty, naprawdę kolekcja pochodzi od moich kolegów, którzy użyczyli, to już jak na kolekcjonera niesłychana rzecz, że użyczyli swoich płyt na tak długą wystawę, która będzie prawie pół roku.
Także ja mówię tak i to będę powtarzał, że jest coś takiego, kiedyś jeszcze jak z żoną pojechaliśmy pierwszy raz w województwo suwalskie i zobaczyliśmy most Stańczyka, jaki nas zaprowadził, jeden ze studentów mówi, to jest taka choroba Stańczyki, która teraz ktoś tu przyjedzie, to tu wraca. I chciałbym bardzo, żeby ci, którzy przyjdą na tę wystawę, również tak się zainspirowali, żeby to wrócili, bo to na raz nie da się przejrzeć od razu. Poza tym są sentymenty, są jakieś wspomnienia. Do tego chciałbym, żeby ludzie wracali. Chciałbym, żeby ta wystawa taka była bardzo, bardzo nasza, jeżeli chodzi o 50-latków i 60-latków, natomiast bardzo edukacyjna, jeżeli chodzi o młodzież, bo tu dużo mogą się nauczyć o w ogóle o naszej historii tej w latach 60., 70.
Tak. No, cały. A jak to pokaż.
Ale to was nie interesuje, bo ja ją włożę tutaj i ona ona będzie ludzi.
Dobrze, no już mamy przykręcone.
To lepiej z tym, nie?
Tam się nie ma tej dziury.
Troszeczkę wypełnić.
Nie ma tej dziury. Bo tej już tak będą zostały.
Ona sobie tak jest. Niech ona sobie tak jest.
Tutaj się zabezpieczamy, żeby nie wysuwali. Dobra. Takierem i to nie widać tego i tak jak tam jest zrobione, to może pan zobaczyć. Nic się nie przesunie już ani w prawo, ani w lewo. A przy demontażu my będziemy wiedzieli, będzie łatwiej. No.
Dobra.
Jedzie.
Jak cholera. Na Sylwestra pawie leciały okropne. No bo na Modlnica, to jest duża taka.
Nie.
Piwa nie było. Szampana to na ogólniacze. To już tam troszeczkę na lewej, dlatego tam jest.
To co na recenzji?
Zapraszamy. Wszystkie ukończyli te magiczne 50 lat, a jeśli przyjdą dużo młodsi, dużo starsi, tym bardziej będziemy się cieszyć, myślę, że spędzimy ten czas w sposób szalenie atrakcyjny, a przy okazji chcemy, aby przynieść ze sobą swoją fotografię z tego okresu, czyli lata 60., 70., abyśmy mogli jeszcze lepiej poczuć się.